Siemanko, siemaneczko MotoPtysie. Zobaczcie, jaki piękny jesienny dzionek dzisiaj nas czeka. <clears throat> Normalnie już bym szykował motocykl do odstawienia, ale jeden z komentarzy pod jednym z filmików zainspirował mnie do nakręcenia tego filmiku. O czym sobie porozmawiamy dzisiaj, a mianowicie o tym, czym różni się motocykl od samochodu. <laughs> Wiem, że to się wydaje dość oczywiste, ale jest to sporo rzeczy, o którym, o których często nawet nie powiedzą na kursie, e, a które są nie aż tak oczywiste, nie aż tak e, widoczne z pierwszego punktu widzenia. Oczywiście tutaj troszkę będę się zacinał, ponieważ to, co dzisiaj do Was mówię, jest na pełnym spontanie. Żadnego skryptu tutaj sobie nie pisałem, więc to są przemyślenia e, idące prosto z głowy, prosto z doświadczenia minionych siedmiu sezonów. Trochę kilometrów już zrobiłem i z chęcią chciałbym się podzielić z Wami tymi wszystkimi rzeczami, które mnie zaskoczyły jako zupełnie świeżego motocyklistę, który nigdy wcześniej na motocyklu nie siedział. <clears throat> I myślę, że to będzie e, myślę, że to będzie ciekawe dla Was, aby posłuchać o rzeczach i przygotować się na te wszystkie rzeczy, zanim wsiądziecie na motocykl. <clears throat> Oczywiście to, że powiedziałem, że nie usłyszycie tego na kursu, to nie znaczy to, że te kursy są złe. E, na tych kursach uczą tak, żebyście zdali. Oni nie uczą, żebyście e, byli jacyś super bezpieczni, czy e, super ekstra riderami, e, albo wyprawowcami. Nie, oni was nauczą tak, żebyście zdali egzamin i to jest dla nich podstawowa misja. I ja się im tak naprawdę nie dziwię, ani ich za to nie ganię ich za to, ponieważ te kursy są relatywnie tanie, naprawdę relatywnie tanie. Jak się weźmie pod uwagę, ile e, pobocznych kosztów jest, muszą zapłacić za motocykl, za naprawy, za serwisy, za paliwo, e, za czas wynajmu placu manewrowego i biorąc pod uwagę to, ile się płaci za kurs, to, to myślę, że to, to, to tak jest niewiele. Przecież oni jeszcze muszą się z tego wszystkiego utrzymać. Tak więc to, jest, to nie jest absolutnie zarzut do szkół. E, <clears throat> to nie jest absolutnie zarzut dla szkół, e, tylko po prostu coś trzeba mieć na uwadze, że szkoła jazdy uczy cię, jak zdać egzamin, a nie jak być dobrym riderem albo czego spodziewać się po motocyklu. Tak dla przykładu u mnie na kursie, kiedy poszedłem na część teoretyczną, nie usłyszałem ani jednego słowa, uwierzcie mi, ani jednego słowa w odniesieniu do motocykla. To wszystko było w odniesieniu do przepisów ruchu drogowego, do samochodu i nic, co by tyczyło motocykla. Dla mnie to było szokiem, ale tak naprawdę było. Więc zakładam, że wielu z Was, kiedy zdaje na prawko, ma już prawko e, samochodowe e, kategorii B, więc wszyscy jesteśmy zaznajomieni z przepisami.
Więc idąc na teorię, yy, więc idąc na teorię o motocyklu prawdopodobnie nie dowie się nic. A tego jest całkiem sporo, chociażby, nie wiem, takie rzeczy jak... No i tutaj zaczniemy lecieć sobie na spontanie, wszystko po kolei, co może Was zaskoczyć, a co nie jest takie oczywiste yy, przy jeździe yy, motocyklem. Piękna jesienna aura. Przed chwilą jechałem po suchym asfalcie, teraz jadę po mokrym asfalcie. Dlaczego? Ponieważ ta część w lesie jest w cieniu i jest usłana liśćmi, a liście są śliskie strasznie. I tak jak w samochodzie taki mały poślizg może Was kosztować, że się zaświeci lampka od kontroli trakcji. E, tak na motocyklu możecie zaliczyć pięknego paciaka. Kolejna sprawa to dziury. Tutaj akurat na tym odcinku ich nie ma. Ale yy, to, co w aucie może skończyć się powiedzmy podgiętą felgą, czy na przykład yy, bluzgiem zza kierownicy, o, o, jaka, jaka tam dziura była, to na motocyklu prawdopodobnie skończy się glebą, szczególnie jeżeli spotka Was w łuku. Tak więc yy, to jest jedna z, z takich różnic. Kolejna różnica, która mocno odróżnia yy, motocykl od samochodu, to hamowanie silnikiem. Tego też nie usłyszałem na kursie, a co mnie bardzo mocno zaskoczyło. Hamowanie silników motocykla, w motocyklu jest do tego stopnia duże, że jeśli e, zbyt gwałtownie odejmiecie gazu, na przykład będąc na łuku bądź na rondzie, przy zmianie biegu, może to zablokować nawet tylne koło, tak jakbyście konkretnie nacisnęli hamulec taką sporą siłą, do tego stopnia, że może wam zablokować koło, co jak zwykle może skutkować na łuku bądź na, yy, bądź na przykład na rondzie, paciakiem i glebą. Tak więc to również trzeba mieć na uwadze. Eee, o, ziomeczek. Siemanko. No dobra, ziomeczek na motocyklu mnie rozbił, zbił mnie z pantałyku. Kto wie, co to jest pantałek, niech napisze mi w komentarzu. Do dzisiaj nie wiem. Eee, więc, <clears throat> wracając do naszego tematu, czym różni się jeszcze motocykl od samochodu? Ano tym, że zupełnie inaczej działamy hamulcem. A, tu jest jeszcze taka pewna rzecz, którą chciałbym powiedzieć tak na wstępie, właściwie powinienem ją powiedzieć na wstępie. Wszystkie tematy, które tutaj poruszam w tym filmiku, poruszam je bardzo pobieżnie, bez zagłębiania się w szczegóły, ponieważ jest tego taka masa, że gdybym chciał omówić każdy, to ten filmik trwałby dwie godziny. E, dlatego jeżeli jakikolwiek temat Was zainteresuje, a powinien zainteresować, żeby go odrobinę chociaż zgłębić, jest cała masa dostępnych materiałów na YouTubeku. Jeżeli każdy jeden spróbujecie sobie wyłuskać, i myślę, że warto się z nim zapoznać, szczególnie teraz, kiedy sezon już się kończy, właśnie zdaliście swoje prawko, macie już wymarzoną maszynę w garażu i czekacie na przyszły sezon.
to myślę, że, że warto jest sobie te wszystkie materiały pooglądać, aby być gotowy teoretycznie na przyjęcie nowego sezonu. Więc wracając do tego hamowania silnikiem, a to już tam wszystko powiedziałem. Hamowanie. E, hamowanie w motocyklu głównie odbywa się na większości motocyklów przodem. I nie bójcie się naciskać tego przodu. Tego też prawdopodobnie nie powiedzą wam w szkole jazdy, ale yy, to musi być płynne. Jeżeli gwałtownie będziecie naciskać klamkę, no to zerwanie przyczepności jest gwarantowane i nawet A B S w wielu sytuacjach może was nie uratować. Dlatego najważniejsza jest płynność, ta progresywność naciskania klamki. Eee, hamulec tylny, on nie jest zbędny, on jest jak najbardziej przydatny i trzeba z niego korzystać. Trzeba z niego korzystać na przykład, żeby w sytuacjach awaryjnych wiedzieć, mieć ten odruch, że go się również naciska i on naprawdę skraca drogę hamowania. Przedni plus tylni razem dają zdecydowanie lepiej radę niż tylko jeden hamulec przedni. Kolejny temat. <clears throat> Czym się różni motocykl od samochodu, to zmęczenie. Jeżeli ktoś myśli, no wcale mi pan nie wyjechał, w ogóle, w ogóle mi pan nie wyjechał na ulicę. Eee, właśnie, kolejna rzecz, ludzie nas nie widzą. Ludzie nas nie widzą i trzeba to sobie wbić do głowy. Eee, praktycznie trzeba jeździć tak, jakbyśmy nigdzie nie mieli pierwszeństwa, jakbyśmy wszędzie musieli się rozglądać, czy coś nam nie wyjedzie. Bo czasami nawet, nawet nawiązanie kontaktu wzrokowego z kierowcą z podporządkowanej nie gwarantuje tego, że on nas widzi. Motocykl w swojej szerokości jest mikroskopijny w porównaniu do samochodu. I wystarczy, że samochód stoi bokiem, czyli na typowej drodze wyjazdowej podporządkowanej, i my przez wiele metrów jesteśmy schowani za słupkiem kierowcy, za słupkiem tym, który oddziela, no wiadomo, tą szybę, yy, czy łączy szybę z dachem i tak dalej, tak dalej. Jesteśmy za nim kompletnie schowani. Czasami na rondzie, kiedy wjeżdżam samochodem, cały, moto, cały samochód jest w stanie schować się za tym słupkiem, więc o motocyklu nie wspomnę. Tak więc jesteśmy dla kierowców niewidoczni. Eee, tym samym, tak jak powiedziałem, wszędzie musimy być, wszędzie musimy traktować siebie jako bez pierwszeństwa przejazdu i mieć to gdzieś tam z tyłu głowy. Oczywiście wszyscy o tym trąbią, ale to jest, wypadało o tym powiedzieć, bo to, co oczywiste dla nas, tych już jeżdżących, może nie być oczywiste dla świeżaka.
Zakręcik, łuk i kolejna rzecz, która nie jest taka oczywista dla świeżaka. Nie jeździmy środkiem ulicy. Dlaczego nie jeździmy środkiem ulicy? Bo jak widzicie nawet na tym obrazku, to właśnie na środku zbiera się olej, syf, piach. Tam, gdzie jeżdżą auta swoimi oponami, i asfalt jest już czysty i suchy, a to właśnie wewnątrz są yy, te wszystkie brudy, które spowodują, że w razie czego mamy dużo mniejszą przyczepność. Dojeżdżamy do przejścia dla pieszych, troszkę zwalniamy, pyk i znowu są wymalowane pasy. To, o czym wielu już trąbi, ale ja jeszcze tu powtórzę, yy, białe linie. Wszystko, co wymalowane białe na asfalcie, kiedy mokre, jest śliskie. Śliskie jak cholera, do tego stopnia, że yy, śliskie jak, jak lód. Kolejną sprawą na motocyklu jest, wracając jeszcze na sekundkę do tego hamowania, ponieważ jest ono strasznie istotne, jest to, że motocykl, ten nawet z A B S-em i z wypasionymi hamulcami jak w R jeden, hamuje zdecydowanie gorzej niż y, samochód. Samochód do hamowania ma cztery koła, które, y, które mają powierzchnię styku z asfaltem zdecydowanie większą, wielokrotnie większą niż motocykl. Oba koła motocykla nie stykają się tak z kołem, tak z asfaltem, taką powierzchnią, jak, wszyscy, jak jedno z kół samochodu. Eee, tak więc e, jakieś eksperymenty sobie tutaj ludki robili. Nawet wykwalifikowany z ogromnym doświadczeniem kierowca, czy właściwie e, rider motocyklowy, zawodowy sportowiec, wyczynowiec, nie jest w stanie tak dobrze zahamować samochodem, jak e, mama wioząca swoje dzieci do szkoły w swoim nowiutkim suwie. Jeżeli ona depnie z całej siły, bo wystraszy się kota na ulicy, jeżeli ona depnie z całej siły w hamulce, to ona jest w stanie zahamować szybciej niż najlepszy zawodnik MotoGP na swoim motocyklu. Nie wierzycie? Poszukajcie sobie materiałów na YouTubie, gdzie przeprowadzali takie eksperymenty. Jest to zatrważające i trzeba mieć to na uwadze, że tę tą odległość przed poprzedzającym samochodem trzeba zachować jak największą, generalnie większą do, niż do której jesteście przyzwyczajeni, jadąc swoim, jadąc swoim autkiem. <clears throat> Kolejna rzecz to jest oświetlenie. O, koteczek! Kolejna rzecz to jest oświetlenie. W motocyklu mamy jedno światło. Ludzkie oko, które przemierza dziesiątki, setki i tysiące kilometrów w samochodzie, jest przyzwyczajone do wychwytywania obu świateł. Czyli my, jadąc jako motocyklista, kiedy mu śmigniemy gdzieś tam yy, za łuku, hej, yy, możemy zostać niewychwyceni, nawet jeżeli on zobaczy to światło. Nie zarejestruje nas, nie zauważy nas, no i problem gotowy.
Kolejna rzecz, jaka różni samochód od motocykla, wydaje się to dość oczywiste, no na motocyklu jest zimno. No szczególnie teraz, jak za oknem mamy dwanaście czy tam jedenaście stopni, rzeczywiście jest zimno i trzeba się ubrać zdecydowanie cieplej. Nawet jak jest na zewnątrz dwadzieścia stopni, a jedziemy z prędkością autostradową, to momentalnie zrobi nam się bardzo zimno. Tak więc ubiór tu jest obowiązkowy. I to samo, co dla niektórych jest, co dla niektórych jest oczywiste, nie dla wszystkich jest, szczególnie dla młodych. Tak więc taka pierda na przykład jak bufa, czy ta kominiarka nakładana pod kask, dla mnie jest czymś, bez czego się nie ruszam, ponieważ zimne powietrze, które zawiewa po karku, strasznie daje, strasznie daje po karku i nie wyobrażam sobie bez tego jeździć nawet w lato. No i generalnie taka kominiareczka motocyklowa działa również jak skarpeta w bucie, czyli jak nam się poci głowa, to ściągamy tą skarpetę razem z tym potem i ten brud i syf i, i pot nie zostaje nam na kasku, przynajmniej zdecydowanie nie w takim stopniu, jak byśmy mieli to na gołej głowie. Tak więc dłużej utrzymujemy nasz kask w czystości. Słuchajcie, to będzie taki naprawdę spory rozstrzał tych wszystkich rzeczy motocyklowych. Yy, Także będę skakał z tematu na temat, ale myślę, że, że, że warto tutaj to posłuchać, <clears throat> aby jakoś fajniej się przygotować na nadchodzący sezon. Wracając znowu do tego hamowania, kurczę, do tego hamowania nie mogę się od niego odczepić, no ale niestety tak jest. Kiedy wspomniałem o tym, że motocykl bardzo mocno hamuje silnikiem, zapomniałem dodać takiej dość istotnej rzeczy. Jeżeli jesteście na trasie jakiejkolwiek szybszej, szybkiego ruchu, autostradzie, obwodnicy, ekspresówce i tak dalej. Jeżeli samochód jedzie za wami bardzo blisko, a na obwodnicy Trójmiasta zdarza się to nagminnie, jeżeli po prostu odejmiecie gazu, jest spora szansa, że ten samochód wyląduje wam w tyłku. Światła motocykla wtedy się nie zapalają, światła stopu, światła hamowania. On nie ma bladego pojęcia, że wy zwalniacie. A przez to, że motocykl jest tak mały, kierowca nie wychwytuje, że robimy się coraz więksi i tym samym nie widzi, że bardzo mocno zwalniamy. A uwierzcie mi, że popróbujcie sobie, popróbujcie to sobie. Pojedźcie motocyklem na jakiejś trasie, gdzie nikt za wami nie jedzie, rozpędźcie się do tych dziewięćdziesięciu stu na godzinę i po prostu odejmijcie dynamicznie gaz, puśćcie manetkę, przygotujcie się wcześniej do tego i zobaczcie, spróbujcie to kilka razy stopniowo, coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej, żeby was to nie zaskoczyło. I zobaczcie, jak bardzo motocykl zwolni, aż będziecie zdziwieni, jaka to jest yy, duża siła hamowania. I trzeba mieć to naprawdę na uwadze. I żeby sobie to, żeby sobie to uzmysłowić, Ponieważ jak już ktoś wam wjedzie w tyłek, to będzie generalnie za późno. Można sobie pomagać w dwa sposoby. Jeżeli rzeczywiście ktoś wam siedzi na tyłku, a chcecie, musicie nagle odjąć gazu, to połóżcie lekko nogę na hamulcu tylnym, tylnim. Nie zahamuje to zdecydowanie bardziej, a załączy już światło hamowania. Tak, aby ten, który siedzi wam na ogonie, wiedział, że e, naprawdę zwalniacie. Są też takie specjalne moduły, które można dokupić do motocykla, chyba S T S, tutaj dokładnie nie pamiętam, e, które wyczuwają, że motocykl zaczyna zwalniać, nawet jak nie dotykacie hamulca, i on wtedy aktywuje, i on wtedy aktywuje światło hamowania. Jest takie coś dostępnie, można sobie to poszukać. Sam tego nie stosuję, ja po prostu dotykam lekko hamulca nożnego, hamulca koła tylniego, tylnego i wtedy no, ta lampka hamulca się zaświeci. O czym warto jeszcze wspomnieć? Czym różni się ten nasz motocykl od e, samochodu? No, w samochodzie jak skręcamy w lewo, to jedziemy w lewo, jak skręcimy kierownicą w prawo, to skręcimy w prawo, na motocyklu jest na odwrót. A jest to za sprawą przeciwskrętu. Czyli naciskamy kierownicę w lewo i wtedy pojedzie w lewo, ale naciskamy, nie ciągamy. Także kto ma ochotę posłuchać sobie o przeciwskręcie, a powinien każdy, i o tym też nie w każdej szkole jazdy uczą, bardzo, bardzo, bardzo polecam, ponieważ przeciwskręt może uratować wam życie w niejednym łuku, w stresującej sytuacji i warto jest się z nim zapoznać, stosować na co dzień, aby wyrobić sobie taki odruch bezwarunkowy, że skręcamy nie pochylając się, nie naciskając podnóżki i tak dalej, skręcamy przeciw skrętem. I to w bardzo duży sposób odróżnia motocykl od, od samochodu. Kolejna taka rzecz oczywista, nieoczywista. W, w motocyklu nie mamy praktycznie żadnego, żadnych możliwości bagażowych. Mówię tutaj o takim stokowym motocyklu, który, w którym wyjeżdżamy ze sklepu bez sakw i tak dalej. Czyli jeżeli nawet w sklepie się zatrzymacie po bułki czy chleb, no to pod siedzonkiem czy pod kanapą tego raczej nie schowacie. Czyli e, jeżeli chcecie sobie wyskakiwać po bułki, czy nawet jeździć do pracy, wozić plecak, to tak samo w jakąś sakiewkę trzeba małą, większą, ale trzeba się wyposażyć, ponieważ to się przydaje na co dzień. Biegi, no oczywiście. Biegi w motocyklu to jest bardzo ciekawa rzecz, ponieważ skrzynia praktycznie w grubej większości motocykli działa sekwencyjnie. To znaczy, że biegi zmieniamy po kolei, nie możemy zmienić z dwójki na czwórkę i tak dalej, nie możemy przeskoczyć na biegi wyższe, nie jadąc wszystkich biegów po kolei. Ale Czego pewnie w wielu y, szkołach y, jazdy nie uczą, to to, że na przykład dojeżdżając do skrzyżowania te biegi musimy redukować po kolei. Czyli musimy zawsze o tym myśleć, to tak samo musi wejść w nawyk, że dojeżdżając do skrzyżowania musimy zjechać sobie czwórka, trójka, dwójka, jedyneczka, żeby być zawsze gotowy, żeby od razu ruszyć. Tak samo dojeżdżając do ronda. E, często zdarza się taka sytuacja, dojeżdżając do ronda, że wpadamy na rondo na dwójeczce, a tu nagle jakiś ziomek jedzie szybciej niż przewidywaliśmy i <laughs> musimy się zatrzymać nagle przed wjazdem na rondo, żeby ustąpić mu pierwszeństwa. No i co się wtedy dzieje? Ano dzieje się to, że zatrzymujemy się nagle przed wjazdem na rondo, a tu jedyneczka pyk nie wchodzi, bo już stoimy na zblokowanej dwójeczce i zaczyna się nerwowe stukanie w skrzynię, nerwowe zbieganie w, w, w tą dźwignię zmiany biegów. Kopiemy ją, jedynka nie wchodzi, zblokowało się, jest luz, co robić, o Boże! W takiej sytuacji, nie pytajcie skąd wiem, w takiej sytuacji po prostu, o kurczę, no i właśnie, zaraz do tego wrócę. W kolejnej sy- takiej sytuacji, kiedy mam problem ze znalezieniem biegu, wystarczy, nieważne na jakim biegu jesteśmy, takim zblokowanym, że nie możemy z niego wyjść, wystarczy delikatnie popuścić sprzęgło, tak aby y, skrzynia zaczęła brać, tak aby zaczęło, motocykl zaczął ciągnąć. To jest praktycznie minimalne tarcie na, na sprzęgle. To już, to już wtedy sprawi, że skrzynia się lekko obróci i już będziemy mogli wrzucić e, luz czy jedynkę i spokojnie, bez problemu pojechać dalej. E, do parującej szybki zaraz wrócę. A tutaj jeszcze musimy słowo powiedzieć o ruszaniu i jedyneczce. Co się stanie, jak w samochodzie zgaśnie nam silnik podczas ruszania? Tutaj mówimy o manualnej skrzyni biegów. Nic, absolutnie nic. Zdechnie nam silnik, zrobicie kangura, trochę wstydu i tyle. W motocyklu, jeśli zrobicie to samo i zdechnie wam motocykl podczas ruszania, to uwierzcie mi, nie pytajcie skąd wiem, jest duże ryzyko, że ten motocykl upuścicie. Co się dzieje? Ruszacie i to głównie się dzieje przy ruszaniu yy, pod górkę. Czyli wiadomo, nie jesteście przyzwyczajeni do ruszania pod górkę, w większości ruszamy po płaskim, yy, wrzucacie jedynkę, trochę gazu i w tym momencie yy, silnik staje, następuje szarpnięcie, motocykl wyrywa się do góry o... nie do góry, wyrywa się przed siebie o kawałeczek, ale szarpnięcie jest na tyle duże, że wybija was z równowagi i motocykl ląduje na glebie. Niestety, tak jest.
Eee, sprawdziłem to chyba ze dwa razy na samym początku, chyba w pierwszym sezonie. Eee, tak więc dobrze jest pojechać sobie gdzieś na górkę i poćwiczyć wielokrotne, wielosetkrotnie ruszanie pod górę ze sprzęgiełkiem, z hamulcem, tak samo jak to się robi, tylko e, tak samo jak uczą was w samochodzie ruszać, ruszać pod górę z hamulcem ręcznym, tak samo można to zrobić w motocyklu. Jest to proste, przyjemne i wielokrotne powtarzanie na pewno wyrobi was odpowiedni nawyk, aby nie zaliczyć paciaka głupiego ruszając pod górkę, bo nie jest to ani przyjemne, ani fajne, a wszyscy dookoła się z ciebie śmieją. No i co? Utknąłem w korku. Wyprzedzać nie chcę.